Czołem, tu Kebson, ostatni film ze Skierniewic i tak jak pierwszy to wizyta w budce przy dworcu w Skierniewicach. Obczajcie sobie hamburgera old school, bo wrzucałem, bo oceniłem go dobrze, a przybyłem tam po latach, kiedyś jadłem za mało lata, jeżdżąc do babci, do babci i stołując się w budkach przy dworcu w Skierniewicach. No i teraz po latach postanowiłem sprawdzić, co tam się znajduje. Dziś zapiekanka z budki gastrostra-, gastrostacja. Ja zapłaciłem osiem dziewięćdziesiąt za małą sprażoną cebulką, majonezem i keczupem, ale z tego co sprawdziłem na Facebooku, to z dniem kolejnym akurat wprowadzili podwyżki i mała teraz kosztuje ponad dziewięć złotych. A mała faktycznie jest mała, ale nie będę oceniał wielkości, tylko smak. Jak w gastrostacji hamburgera old school oceniłem dobrze, tak o dzisiejszej zapieka-, zapiekance dużo dobrego powiedzieć niestety nie można, bo bułka bardzo twarda, przeciągnięta trochę w piecyku, raniła podniebienie, uwaga, bo to, o to pytacie w komentarzach często, raniła, nie no, żartuję. Aż tak to nie było, ale twarda była. Pieczarki i ser niewyczuwalne, a pierwsze skrzypce grała cebulka prażona i czułem się w zasadzie, jakbym jadł bułkę z prażoną cebulką, a od czasu do czasu wyczuwalny był nieco bardziej ketchup i majonez. Kiedyś jadłem zapiekankę na dworcu tylko w budce bliżej samego budynku dworca i było elegancko, delikatna, chrupiąca i smaczna. A dzisiaj muszę wystawić nieco niższą ocenę, bo trzy i pół. Polecaliście inną budkę na dworcu, a ostatnio jej nie nagrałem, zatem jak będzie kiedyś jeszcze okazja, mianowicie mówię tutaj o szamie Romana, to na pewno to nadrobimy. Widziałem też, jak wygląda duża w tym miejscu, tym dzisiaj w tej gastrostacji, bo pani brała przede mną i małej nie opłaca się brać, tak powiem szczerze, lepiej dopłacić do dużej, ale w moim przypadku jedzenie całej takiej, gdzie wyczuwalna była tylko cebulka prażona, to nie należy, nie należałoby do przyjemności. Tak jak mówię, dziś wystawiam notę trzy i pół. Jadłem lepsze, jadłem gorsze, także taka ocena. Pozdro.